Cześć dziewczyny, dzisiaj będzie mój taki codzienny makijaż. Chciałam Wam pokazać, jaki ostatnio jest mój ulubiony makijaż, jak się maluje, jakich używam kolorów, kosmetyków i tak dalej. To, co mi się ostatnio najbardziej podoba. Także zapraszam do oglądania. Mam już nałożony krem i podkład. Podkładu użyłam Revlon Colorstay do skóry normalnej i suchej. Teraz, żeby ukryć cienie pod oczami, użyję korektora z MAC'a numer NC15. Tak on wygląda. To jest najjaśniejszy kolor. I nałożę go sobie pod oczami. I we wszystkich miejscach, gdzie potrzebuję korektora. To są moje słocze do makijażu, także ok, cienie mamy już ładnie zatuszowane. Teraz zrobię sobie jedno oczko i wrócę do Was. Ok, więc zapudrowałam twarz moim pudrem fiksującym z Kryolana. To jest kolor P4. I zrobiłam sobie już jedno oczko, żeby było szybciej. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. I zaczniemy od nałożenia bazy Art Deco, aby cienie się nam ładnie... A, nie to oko. Żeby ładnie nam się cienie trzymały i miały intensywny kolor.
Nakładamy aż pod łuk brwiowy, niezbyt grubą warstwę. O tak. I teraz pierwszy kolor, który nałożymy, to jest z Trio L'Oreala. Leci. Ten środkowy różowy kolor. To jest taki bardzo jasny różowy. One się strasznie ciężko aplikują, więc nałożę je aplikatorem, żeby uzyskać bardziej intensywny kolor. Teraz następna rzecz, weźmiemy cień z Maca. Czy ja go wyjmę? Wyjmę. Cień z Maca, którego kolor wygląda tak. Nie wiem, czemu on wygląda szaro, ale on jest taki fioletowo-szary. Bardziej fioletowy na ręku wygląda. Tak, to jest ten kolor. Taki właściwie brązowo-fioletowy. On się nazywa Satin Taupe. Polecam Wam, bardzo fajny kolor. Czy to w ogóle będzie widać? No, coś tam widać. I takim płaskim pędzelkiem nakładamy w załamaniu. I tutaj w zewnętrznej części powieki. Mam tu bałagan. Teraz użyję takiego pędzelka Kozłowski CB633. Nadal używam tego Satin Taupe. I ładnie go sobie rozprowadzę tutaj dosyć intensywnie w załamaniu. I zrobię taki kształt literki V o, w tym miejscu. Teraz sobie wezmę taki puchaty pędzel z Sephory numer 13 i rozetrę ładnie ten cień. Jeszcze dodamy troszkę w załamaniu, znaczy tutaj w kąciku. I teraz użyję cienia z palety 120 cieni. I to jest ten kolor tutaj. Taki czerwonawo-brązowy. I dołożę go, zobaczcie, taką grubą kreską tu, o, na samej górze. I tu jeszcze, o, w ten sposób. Coś takiego sobie rysujemy na oku. No i oczywiście ładnie to sobie Rozetrzemy puchatym pędzelkiem. Ok, a więc tak to wygląda. Ale teraz, żeby troszeczkę sobie rozjaśnić, to weźmiemy, możecie wziąć jakikolwiek jasny cień, ja wezmę cień z Maca Vanilla i pod łukiem brwiowym sobie rozświetlimy, a przy okazji złagodzimy i rozetrzemy tą linię. Więc tak to wygląda. I teraz, żeby sobie ładnie rozświetlić tutaj środkową część powieki, użyjemy pigmentu z Golden Rose numer 10. O. On tak wygląda. Zaraz Wam pokażę na ręku, jaki to jest kolor. To jest taki opalizujący brudny róż. Bardzo ładny kolor. I tym puchatym pędzelkiem dużą ilość nakładamy sobie tutaj na środek powieki. Zobaczcie, jak ładnie nam się od razu oczko rozświetliło. Żeby ładnie sobie podkreślić dolną powiekę, dolną tutaj linię, użyję takiego skośnego, cienkiego pędzelka, to jest również Kozłowski EB502. O. Tak. I czarnego cienia. Delikatnie sobie tutaj narysujemy kreseczkę. Ok. Teraz zrobię sobie jeszcze kreskę eyelinerem. I za chwilę wrócę do Was.